So what if we do develop this solanite bomb? Pain and pleasure, indivisible. You see? You see? Your stupid minds! Stupid! Stupid!
Dzień dobry, dobry wieczór, z tej strony Rafał Siciński, jest ze mną Dawid Gryza.
Dobry wieczór.
Słuchacie audycji Kocham Dziwne Kino na konglomeracie podcastowym. Dzisiaj nadszedł ten dzień, kiedy musimy nagrać może mniej wartościowy odcinek. Będzie trochę krótszy, będzie też o filmie krótkometrażowym, ale no niestety tak nas życie dopadło i musieliśmy coś krótszego nagrać.
O, ale o krótkich metrażach już też nagrywaliśmy kiedyś.
Ale to był dłuższy, dłuższy, był dłuższy odcinek.
Bo więcej było krótkich metraży.
Tak, to też prawda. A ten jest jeden, a dłuższy.
Mhm. Taki nawet on już wchodzi w średni metraż, bo trzydzieści dwie minuty trwa.
Mhm. Będzie o filmie z Netflixa, e, o takim bardzo dziwnym tytule. Potwór potwora Frankensteina, Frankenstein, albo po angielsku Frankenstein's Monsters, Monster Frankenstein.
No.
Dziwny tytuł. Dziwne kino. Zacznę od tego, że twórcy e, są mi absolutnie nieznani.
Tak, to prawda, ja sprawdzałem ich też i mi są też nieznani.
Daniel Gray Longino, reżyser, John Levenstein albo Levenstein, scenariusz, absolutnie nieznane mi osoby. Powiem szczerze, obejrzałem ten film tylko dlatego i też zapytałem się, czy ty go oglądałeś, bo gra tam David Harbour.
Mhm. Mhm.
Zobacz, co to jest.
To jest, przypomnijmy, taki aktor, który wcielił się w postać policjanta w serialu Stranger Things i ostatnio w Hellboya.
No i Hellboya. Ale tak naprawdę wydaje mi się, że jego kariera została powiewu właśnie dzięki Stranger Things, bo wcześniej on występował, ale to były role, nie wiem, drugoplanowe, jakiś tam partner policjanta mhm. albo kolega z posterunku, no nic, czym by zapadł mi w pamięć. On się później pojawia w filmie i go wyłapuje i go kojarzę, ale to nie są duże, duże role, przynajmniej tak mi się wydaje. I właśnie David Harbour był tym przyczynkiem, dla którego włączyłem ten film. Wydał mi się na tyle interesujący, że stwierdziłem, chodź nagramy, bo szczerze, dawno czegoś takiego nie widziałem.
Mhm. To jest takie mokumentary, hmm, czyli taki fałszywy dokument, no o też takiej historii wyssanej z palca, bo on tutaj David pod własną jakby postacią opowiada o swoim ojcu, też wybitnym aktorze, w którego sam się zresztą wciela.
Który też się nazywa David Harbour.
Tak. A tak naprawdę jest to postać wzorowana na Orsonie Wellesie.
Tak. To na pewno.
I to jest chyba najśmieszniejsze w tym wszystkim. Znaczy przynajmniej mnie najbardziej rozśmieszyło to, że sobie taką bekę robili z Orsona Wellesa. Bo, bo ten koleś, który wybitnie rozpoczynał swoją karierę od Obywatela Kane'a i miewał kilka jeszcze jasnych punktów w swojej karierze, to ja troszeczkę odnoszę takie wrażenie, że on za dobrze wystrzelił, za dobrze wystartował i później jakby wszyscy go tą, tą miarą tego Obywatela Kane'a oceniali.
Mhm.
No filmu wybitnego, jak na tamte czasy i zresztą nawet oglądanego po latach, no wiadomo, teraz on się tam troszkę zestarzał, tak, bo mówimy tak, technicznie na pewno robi wrażenie, bo to jest czterdziesty rok, czterdziesty pierwszy ten film.
Ale broni się, jeżeli technicznie się broni. Mhm, jakoś tak.
No i, i właśnie, no porównując sobie inne filmy z tamtego okresu, to, to ten naprawdę mocno odbiega. Um, oczy, oczywiście były, miał w, w swojej karierze też ciekawe role, ale pod koniec życia już tak, <laughs> kiedy mocno oblał się tłuszczem, e, obrósł, jakby tak się troszeczkę za, zapuścił, że tak powiem, to mam trochę wrażenie, że się stawał taką trochę parodią samego siebie, takim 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 osobnikiem trochę, którego właśnie fajnie uchwycił, yy, uchwycili tutaj David yy, i, i być może no, reżyser, scenarzysta, którzy, którzy tą postać gdzieś tam stworzyli yy, w tym, w tym naszym potworze Frankensteina, Frankensteina, potworze Frankensteinie.
Ale tak, masz rację. Mhm. Tak. Ja jeszcze mam jeden film, gdzie Orsona bardzo lubię, to jest Dotyk Zła.
Mhm.
Tam w ogóle jest bardzo fajny ten początek na tej ulicy w takim mastershocie zrobiony. I też zrobił na mnie ten film duże wrażenie. On tam właśnie Orson jest już gruby taki, gra takiego kurczę, no, rasistę policjanta. Mm, widziałeś ten film?
Nie, chyba nie widziałem tego filmu.
Kurczę, on był jakiś czas temu na Netflixie jeszcze dostępny.
Mhm.
Musisz sobie sprawdzić. Bardzo, bardzo, bardzo dobry taki kryminał, kryminał noir. Ale, ale masz rację. Później te wszystkie, wiesz, re- reklamy, które gdzieś on tam tego szampana reklamował i on obrastał właśnie taką nie, niefajną legendą. Pamiętasz, oglądaliśmy ten film, nie wspólnie, ale wiem, że ty też oglądałeś um, o Dune Jordanowskiego.
Mhm.
I on przecież miał grać Barona Harkonnena. I tam chyba niezbyt w tym filmie niezbyt pochlebnie się o nim wypowiadają.
Mhm.
Przynajmniej to nie jest tak, że narzekają na niego, no ale Orson sobie kazał dobrze w restauracji dać jeść, dobrze dać się napić.
Mhm.
Także myślę, że on też lubił taki styl życia. Jest taka anegdota. Pierwszy kinowy film o Transformersach, animowany, Transformers The Movie, gdzie on podkłada głos. To było dla niego, już podejrzewam, że on już byłby wtedy chory, jak to nagrywał, ale była taka anegdota, że nawet nie wiedział, do czego on nagrywa ten, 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 ten swój głos.
Mhm.
Po prostu chciał kasę i wszedł do studia, nagrał swoje, mm, swoje dialogi.
No może gdyby wiedział, to by nie nagrał.
Myślę, że byłoby to obojętne. Um, tak, ale David Harbour ustylizowany na Orsona jest, jest to podobieństwo.
Mhm.
Jest to podobieństwo, szczególnie z tego właśnie takiego Orsona z lat siedemdziesiątych. Ta broda, taka ta, ta siwizna. No David to jest też taki dosyć postawnym mężczyzną, więc gdzieś tam tusze mógłby nawet mm, może nie konkurować, ale przystawać. A, i tak, jest ta scena, gdzie on je tego steka i to jest wybitnie e, zrobione na, na tą reklamę sławetną szampana.
Mhm. No i jest tam też y, fajna też scena, też stylizowana jakiegoś tam wywiadu, którego dla telewizji jakiejś tam takiej młodzieżowej bardziej e, udziela. Mm, I no, no tak, ma ten film fajne elementy. Natomiast sama historia tego Frankensteina,
Tego przedstawienia teatralnego, które...
e, przedstawienia, tak, w którym gra właśnie ojciec naszego bohatera, który konkuruje z młodym aktorem, który wciela się w jego pomocnika. A to tak, no jakoś tak nie do końca mi się to podobało.
Ja w ogóle miałem mieszane uczucia po, ty, po tym filmie.
Mhm.
Z jednej strony czasami fajnie obejrzeć coś dziwnego, innego, ale mm, sceny, które mi się najbardziej podobały, to były sceny, kiedy on siedzi za biurkiem i przepytuje tego producenta, e, tą producentkę, mm, wpadają ci detektywi.
Mhm. To prawda. Mhm.
To, to, był, to był moment, który, który mnie bawił i, i który w jakiś tam sposób dawał rytm temu filmowi, bo ta historia w, z, z, z tego przedstawienia teatralnego, tego teatru telewizji była taka, no...
Mhm. Taka sobie była. Natomiast warto tutaj powiedzieć, że David jakby stara się tutaj dotrzeć do tą, tą historię swojego ojca sam bada podczas y, robienia tego programu i tak naprawdę on w trakcie dowiaduje się, że ten jego ojciec wcale nie był fajnym gościem.
Mhm. Nie.
I to jest też zabawne, bo no on tutaj no, chciał w jakiś sposób uhonorować tą jego osobę, a tu się okazuje, że tak naprawdę to kawał gnoja był <laughs> I, i, to, i to wypada też dość zabawnie.
Tak. Znaczy podejrzenie było w pewnym momencie nawet jest, że, że zabił swojego współaktora.
Tak.
Um,
Najsłabiej wypada ten tytułowy właśnie Frankenstein w tym, w tym spektaklu.
Frankenstein.
Tam jest potencjał jakiś, są tam jakieś pomysły, ale chyba tak trochę nie do końca w dobrą stronę z tym poszli. Mam wrażenie, że, że to jest najsłabszy element całego filmu.
No dobra, ale tak z ciekawości, jak sądzisz, po co ten średni metraż powstał? Bo on trafił na Netflixa, czyli no to, to, to może gdzieś tam na jakichś festiwalach e, się pojawiał, ciężko mi powiedzieć, nie słyszałem, mm, ale ja miałem taką jedyną myśl, że tam jest szarża aktorska i tam jest, są takie przebitki takiego jakby kursu prowadzonego dla młodych, młodych ludzi, gdzie aktorzy wychodzą na scenę i tam e, odgrywają scenki.
Mhm. Mhm. Mhm.
I ja miałem tak wrażenie, że to jest po prostu, żeby pokazać przy jakiejś takiej, no nie, może nie błahej fabule, ale jakiejś tam fabulce mm, to, że David Harbour potrafi grać kogoś więcej niż faceta z pistoletem. Albo faceta z rogami spiłowanymi.
No, no to jest na pewno, to jest jego film, tak?
Mhm.
To jeżeli dlaczego, dla, jakby dla kogokolwiek, dla jakiegokolwiek powodu warto ten film obejrzeć, to dla niego, bo właśnie on gra, on gra fajnie, fajnie wciela się w te postaci, bo, bo przecież mówimy tutaj o kilku postaciach, tak? Gra siebie, swojego ojca, swojego ojca na scenie, w roli, no więc no tak, tak, to jest na pewno jego film.
W roli, tak.
No, ale ten niedosyt jednak jest. Nawet, nawet yy, oddając tutaj szacunek pełen yy, od twórcy, to szkoda, szkoda, że to nie zostało troszeczkę lepiej jakby napisane yy, i, i wtedy mogło być coś jeszcze fajniejszego z tego.
Zgadzam się. A te trzydzieści dwie minuty to były zmarnowane, czy raczej stwierdzasz, że no okej.
Nie no, okej, jak najbardziej okej. Ja sobie nie przypominam zmarnowanych trzydziestu paru minut podczas oglądania filmu.
Mhm. E...
No nie wiem, pięćdziesiąt twarzy Greya ostatnio oglądałem. E, prze...
Ale tam wiem, że drzemki ucinały sobie, więc...
No tak, no, bo, bo myślę, że tak gdzieś tak góra na pół godziny mi oko poleciało na tym filmie, więc no nie był to cały seans zmarnowany.
Mhm. No ale tak jak właśnie ktoś sobie skakałby po kanałach i wiesz, taki przeciętny widz trafia na to, to może się zdziwić.
No tak, to ja myślę, że jak od początku się to ogląda, to to, to to już tak nie wchodzi za łatwo, nie? <laughs> A jakbyś przypadkiem na to trafił, to ja nie wiem, czy, czy ktokolwiek by wytrzymał po prostu, żeby to dalej kontynuować, że to, że to nie wiem, czy to by za, zaciekawiło kogoś, nie? To trzeba od początku oglądać do końca jednak, no to trzeba te...
Mhm. No tak, tak, ale mówię, wiesz, jest facet przegląda Netflixa i widzi o David Harbour i klika w tą, tą ikonkę i no, no może być, może być takie dosyć to ciężkie.
Mhm. Mhm.
E, mówi, że zostaje niedosyt. Ja też się z tym zgadzam. Chciałoby się więcej, chciałoby się trochę może inaczej. I dzisiaj chyba słuchaczy z tym też niedosytem naszej audycji zostawimy.
Mhm. No chyba, że już mają dość naszego pitolenia.
Może też tak być.
Mhm. To dziękujemy bardzo.
Dzięki, Dawid.
Dzięki, Rafał.
Do usłyszenia, cześć.
Dzięki Państwu.
You finished? That's it, man. Game over, man. It's game over. What the fuck are we gonna do now? What are we gonna do? It's over. Nothing is over! Nothing! You just don't turn it off!